Zimni i okrutni ludzie nie krzyczą, niczego nie niszczą, nie zawsze mają groźne spojrzenie, najczęściej się uśmiechają, ale ten uśmiech nie grzeje, jest pusty, lodowaty. Uśmiech, który skrywa kalkulacje, manipulacje i niemal przerażający brak empatii. Carl Jung mawiał, to, co wypierasz, podporządkowuje cię, to, co akceptujesz, przemienia cię. I właśnie to robią ci ludzie. Wypierają się własnego człowieczeństwa, by podporządkować sobie innych. Stają się pustymi skorupami, kierowanymi przez rozdęte ego i sadystyczną przyjemność sprawiania bólu. Jeśli kiedykolwiek byłeś blisko kogoś takiego, wiesz, jak trudno to wytłumaczyć, bo są mistrzami w udawaniu nieszkodliwości. Ci ludzie żyją wśród nas. Mogą to być współpracownicy, członkowie rodziny, a nawet partnerzy. I co najgroźniejsze, opanowali sztukę ukrywania swojej zimnej natury za społecznymi maskami. Udają dobroć, ale nigdy nie czuli współczucia. Wizerunek to wszystko. Wygląd to strategia. A podczas gdy ty cierpisz, próbując zrozumieć, gdzie popełniłeś błąd, oni idą dalej, jakby nic się nie stało. Emocjonalna oziębłość to nie brak uczuć, to wyrachowane lekceważenie, to dokładna wiedza, jak zranić i zrobienie tego mimo wszystko. A co gorsza? Bez cienia żalu. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że jesteś obok kogoś takiego? Kto patrzył na ciebie, jakbyś był tylko przedmiotem? Kto ignorował cię wtedy, gdy najbardziej potrzebowałeś wsparcia? Kto zdawał się czerpać przyjemność z twojego cierpienia? Zatrzymaj się teraz. Dziś poznasz osiem najbardziej oczywistych oznak osoby zimnej i okrutnej według psychologicznych zasad ujawnionych przez Carla Junga. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk Lubię to, jeśli jesteś dobrym człowiekiem, który nienawidzi ludzkiego okrucieństwa. A jeśli chcesz, napisz w komentarzu: kto sieje zło, zbierze cierpienie. Numer jeden. Całkowity brak empatii. Zimni i okrutni ludzie nie potrafią postawić się na miejscu drugiego człowieka i co najbardziej przerażające, nawet nie próbują. Carl Jung wyjaśniał, że empatia jest odbiciem nieświadomości zbiorowej. Kiedy jej brakuje, mamy do czynienia z głębokim odłączeniem od tego, co czyni nas ludźmi. Ci ludzie nie tylko ignorują cudzy ból, ale go lekceważą lub wyśmiewają. Gdy dzielisz się trudnościami, zmieniają temat. Gdy płaczesz, przewracają oczami. Gdy cierpisz, Po prostu nie obchodzi ich to. Takie zachowanie to nie nieuwaga, to wybór. Emocjonalna oziębłość to narzędzie kontroli. Wiedzą, że ból zbliża ludzi. Dlatego trzymają dystans. Nie okazują uczuć, nie oferują pocieszenia, nie poruszają ich smutne historie. Wręcz przeciwnie, im bardziej jesteś bezbronny, tym bardziej są zadowoleni. Bo cudzy ból ich nie dotyka, ale poczucie władzy, jakie nad nim mają, już tak. Według Junga osoby wypierające własny cień mają tendencję do projektowania go na innych. Ta projekcja rodzi okrutny osąd. Jeśli cierpisz, to pewnie zasłużyłeś. To perwersyjna logika chłodu. Nie ma współczucia, jest tylko osądzanie. A jeśli nadal szukasz czułości u kogoś takiego, przygotuj się. Zostaniesz zignorowany, unieważniony, a w końcu zaczniesz myśleć, że jesteś słaby, bo czujesz tak wiele. A tak naprawdę to właśnie twoja zdolność do odczuwania świadczy o twojej sile. Numer dwa. Manipulacja ukryta pod troską. Zimni i okrutni ludzie rzadko atakują wprost. Ich okrucieństwo jest wyrafinowane. Wolą ukrywać się za dobrymi radami, pasywno-agresywnymi uwagami i gestami, które wyglądają na opiekuńcze, ale mają na celu wyłącznie kontrolę. To ten typ ludzi, który mówi, mówię to tylko dlatego, że się martwię, a jednocześnie niszczy twoje poczucie własnej wartości. Dokładnie wiedzą, gdzie uderzyć, by cię zdezorientować. Wykorzystują twój ból jako przewagę, a twoje niepewności jako dźwignię do dominacji. Carl Jung opisał, że niezintegrowany cień może objawiać się jako manipulacja emocjonalna, w której drugi człowiek traktowany jest jak przedmiot, nie podmiot. A gdy zostaną skonfrontowani, zawsze mają wymówkę, że przesadzasz, że źle zrozumiałeś, albo że tylko chcieli pomóc. I tak zaczynasz wątpić w swoją własną percepcję, a o to im właśnie chodzi – zdezorientować, zdestabilizować, zatrzymać cię wokół nich. Zastanów się, czy kiedykolwiek czułeś się winny, że wątpiłeś w intencje kogoś, kto mówił, że chce twojego dobra? Czy zauważyłeś niespójności w zachowaniu osoby, która twierdziła, że się troszczy? To nie troska, to emocjonalna pułapka. A im dłużej ignorujesz ten sygnał, tym bardziej jesteś uwięziony w tej pajęczynie manipulacji. Numer trzy. Całkowity brak poczucia winy. Każdy popełnia błędy, ale poczucie winy to cecha tych, którzy mają jeszcze duszę. Zimni i okrutni ludzie nie przepraszają szczerze, nie okazują skruchy, często wręcz sprawiają, że to ty czujesz się winny za ich błąd. Przekręcają fakty, manipulują opowieścią i z lodowatym spokojem potrafią całkowicie odwrócić rolę. Ofiara staje się winowajcą, a oni pozostają nietknięci.
Carl Jung mówił, że rozdęte ego unika konfrontacji z cieniem. I właśnie to robią te osoby. Zaprzeczają swoim błędom, unikają autorefleksji i chronią się arogancją, którą trudno przebić. Gdy próbujesz porozmawiać o czymś, co cię zraniło, oskarżą cię o przesadę, użalanie się nad sobą, dramatyzowanie. Powiedzą, że zawsze narzekasz albo że wszystko bierzesz do siebie, a gdy szkody są zbyt wielkie, by je zignorować, wtedy pojawia się pusta wymówka, bez emocji, bez kontaktu wzrokowego, nie dlatego, że żałują, ale żeby zakończyć rozmowę. Nie chcą naprawiać, chcą mieć spokój i iść dalej, jakby nic się nie wydarzyło. Życie obok kogoś takiego uczy cię boleśnie, że niektórzy ludzie nie odczuwają skruchy, tylko realizują strategię. Numer cztery. Obojętność wobec cierpienia innych. Kiedy ktoś bliski cierpi, oczekujemy przynajmniej empatii, ale zimni i okrutni ludzie reagują obojętnością albo nawet irytacją. Gdy płaczesz, oddalają się. Gdy cierpisz, milczą. A gdy już coś mówią, to najczęściej po to, by umniejszyć twojemu bólowi. Przesadzasz, to nic takiego, inni mają gorzej. W ich tonie nie ma ciepła, tylko pogarda lub zniecierpliwienie. Jung twierdził, że ci, którzy odrzucają własny ból, mają tendencję do odrzucania bólu innych. To wyjaśnia, dlaczego te osoby nie potrafią albo nie chcą nawiązać emocjonalnego kontaktu z cudzym cierpieniem. Postrzegają wrażliwość jako słabość, uczucia jako ciężar i co gorsze, uważają, że okazanie współczucia to oznaka uległości. Dlatego unikają wszelkich przejawów współczucia, nawet w najbardziej delikatnych momentach. Teraz pytanie wprost. Czy zdarzyło ci się przechodzić przez coś trudnego i czuć, że osoba obok ciebie nie obchodziło to wcale? Że patrzyła na ciebie z nudą albo wręcz z irytacją? Ten brak reakcji emocjonalnej to nie nieuwaga, to świadomy wybór. To jasny sygnał, że nie ma tam ludzkiego ciepła. Tylko zimna, wyrachowana obecność, która nigdy nie będzie przy tobie, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Numer pięć. Przyjemność z wywoływania emocjonalnych reakcji u innych. Zimni i okrutni ludzie nie tylko ignorują emocje, oni się nimi bawią. Jung zauważał, że tłumiona ciemność nieświadomości objawia się w subtelnych aktach destrukcji. I dokładnie to robią te osoby, testują twoje emocjonalne granice, jakby naciskały przyciski tylko po to, by zobaczyć, co się stanie. Mówią rzeczy, które wiedzą, że cię zranią. Zasiewają wątpliwości, karmią twoje niepewności, a potem patrzą, Lodowato. Jak reagujesz? Celowo wywołują napięcia. Wzbudzają zazdrość, porównują cię w upokarzający sposób, znikają, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Wszystko po to, by zobaczyć twoją reakcję. A gdy wybuchasz, płaczesz albo stajesz do konfrontacji, one się uśmiechają. Zaprzeczają jakiejkolwiek złej intencji i jeszcze mówią, że przesadzasz. Zamieniają twój ból w spektakl, a twoje emocje w powód do kpiny. Ta ukryta okrutność to perwersyjny sposób na utrzymanie kontroli emocjonalnej. Im bardziej tracisz równowagę, tym bardziej one czują się na pozycji siły. I wszystko to robią subtelnie, bez krzyków, bez scen, tylko za pomocą wyważonych słów, strategicznego milczenia i pozornie niewinnych gestów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie zdają się prowokować konflikty znikąd, a potem przyglądają się temu z dystansu, jakby nie mieli z tym nic wspólnego? Właśnie tak wygląda jeden z najczytelniejszych sygnałów okrutnego umysłu. Numer sześć. Niezdolność do utrzymywania głębokich więzi uczuciowych. Choć mogą wydawać się towarzyscy, zimni i okrutni ludzie nie są w stanie tworzyć prawdziwych relacji. Ich więzi są użytkowe, trwają, dopóki coś z nich mają. Kiedy przestajesz być dla nich użyteczny, porzucają cię z taką samą obojętnością, z jaką wyrzuca się zepsuty przedmiot. Bez skrupułów, bez wyjaśnień, bez spojrzenia wstecz. Carl Jung mówił, że osoba, która nie uznaje swojego cienia, żyje na powierzchni relacji, niezdolna do prawdziwego oddania. I właśnie to widzimy w tych przypadkach. Powierzchowne więzi, puste obietnice i ciągła wymiana masek społecznych. Mogą wydawać się czarujące, ale w rzeczywistości z nikim się nie łączą. Wewnątrz jest pustka uczuciowa, niezdolność do prawdziwej miłości. Zastanów się teraz, ile razy miałeś wrażenie, że dajesz z siebie wszystko, a dostajesz jedynie ochłapy. Ile razy czułeś, że ktoś jest fizycznie obecny, ale emocjonalnie nieobecny. To nie jest miłość, to emocjonalna pustka podszyta iluzją więzi. A ty zasługujesz na coś więcej niż pusta obecność. Numer siedem. Pasywna wrogość jako forma kary. Ci ludzie rzadko kłócą się otwarcie. Wolą karać milczeniem, chłodem, ciętymi uwagami i zimnymi gestami. To słynna niewidzialna kara. Gdy coś idzie nie po ich myśli, nie będą krzyczeć. Po prostu odetną się emocjonalnie, sprawiając, że poczujesz się ignorowany, niewidzialny, odłączony. I wszystko to w elegancki sposób. Bez podnoszenia głosu, Bez scen. Tylko lodowata nieobecność, która boli bardziej niż jakikolwiek krzyk. Według Junga takie zachowanie ujawnia projekcję cienia, nieuświadomioną potrzebę kontroli poprzez cierpienie innych. Te osoby karzą ci emocjonalnie za każde potknięcie, każde nieporozumienie, każde odejście od ich oczekiwań i co najgorsze, robią to bez słowa. Czujesz to, ale nie potrafisz tego udowodnić. I tu tkwi niebezpieczeństwo, bo gdy ból nie ma nazwy, miesza się z poczuciem winy i zaczynasz myśleć, że zasłużyłeś na tę karę, że coś zrobiłeś nie tak, ale nie. Ta oziębłość to strategia dominacji, sposób na pokazanie, kto tu rządzi. Numer osiem. Brak skruchy, nawet po wyrządzeniu krzywdy. To ostatnia cecha i być może najbardziej przerażająca. Zimni i okrutni ludzie nie odczuwają skruchy. Mogą wyrządzić ogromne szkody, zniszczyć emocjonalnie osoby, które były im bliskie i mimo to żyją dalej, jakby nic się nie stało. Nie proszą o przebaczenie, nie patrzą w oczy, nie okazują nawet dyskomfortu. Cudze cierpienie jest dla nich bez znaczenia, albo co gorsza, zasłużone. Jung uczył, że kontakt z cieniem wymaga odwagi, ale te osoby wiecznie uciekają przed sobą. Dlatego nie żałują, bo nie widzą w sobie problemu. Postrzegają siebie jako ofiary, nawet gdy są oprawcami, a ty, zraniony, możesz jeszcze wyjść z tej relacji przepraszając. Jeśli ktoś potrafi ranić, kłamać, manipulować, a potem spać spokojnie, ta osoba nie jest w stanie pokoju. Jest pusta, a ty musisz zdecydować, czy chcesz dalej ranić siebie w nadziei, że pewnego dnia zimne serce się ogrzeje. Jeśli ktoś przyszedł ci na myśl podczas oglądania tego filmu, udostępnij mu go. Może również musi otworzyć oczy. I napisz w komentarzu: zło nigdy nie zwycięży dobra. Nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować kanał. I zanim zapomnę, zostawiłem tu na ekranie jeszcze jeden film, który na pewno cię zainteresuje. Kliknij i do zobaczenia po drugiej stronie. Do zobaczenia.